І W'ютін живи правдою. Живи по католицьке Хочу розпочати моє, моє свідоцтво від Божого Слова. Останніми днями ми чули історію Йони, як він втікав, Бог йому розпоказував там, на ніву, а він в другу сторону. Я відчував покликання від молоденького хлопця, але коли прийшов час. O nie, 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 nie. I ja w drugą stronę. I e, był wojaką, też e, Na kordonie tutaj, jak premyśl, prekordonnikom w takiej specjalnej grupie. Kolej, kogoś trzeba było złapaty, albo deportować, albo to ja tych chłopców, tak my, taka elita była troszkę tam, takie komandosy trochę. I ja, ale to w, wcikał z powodu świadomo, czy Tak czuł, że nie, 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 nie. I mój dorodni brat był w Mariani w Tud, w Mohele w Podolski, w Ukrainie. I on nigdy do mnie nie napisał, na 10 lat starszy mnie. I ja tak silno tak w porodzi mił, co robić, to co trzeba. A... І один раз тільки він до мене написав таку карточку, бо я молився, Господи, то дай мені якийсь знак. І приходить така карточка з України, і він пише на неї: маю тебе так на думці, що не знаю для чого. І може ти як Йона втікаєш перед Богом, може, Бог від тебе щось хоче. Продумай собі про це. Ja nie znał kto to Jona, wyszukał Biblię i <grywa> tę <Wytrzukał> historię. <grywa> A, no, no tak, jest. Yeah, no, no. no dobra, haj będzie. To takie taki dla mnie. No i ja nigdy nie widziałem żadnego werbisty w moim życiu, ale już chciałem być misjonerem i wziąłem dokumenty, jakie tam napisałem, pojechał one-way ticket, w jedną stronę już. Nie, żeby popróbować sobie, tylko chcę być misjonerem początku drogę i kiedy osświęcenia to trzeba sobie tak ikonku taką zrobić z pisma świętego taki fragment jaki znajdzie. I ja sobie wziąłem 37. psalm 5 tam ten. Doručie swoju i swoją drogę, nakładaj na niego i on będzie bud, djadał. Tak? Bliź mężczyzna. Powiesz Panu swoją drogę, zaufaj Mu, a On sam będzie działał. No i troszkę chciałbym o tej drodze, chciłby ja troszkę rozkazać wam o do rochu, bo ona duża długa, ta droga. <grych> I jak win działał. No bo tak, tutaj ja otrzymał takie zaproszenie, żeby podzielić się. No i moja ta droga taka, że Nesho ja sobie wydumał drogę, a teraz Jezus ma je za niej chodzite. Tylko i ty za mną? I ta droga nie zawsze jaką Jezus szł, była taka jaką ja sobie produmiał, a zawsze była inna. I może tak szwedenko. Ja był misjonerem w Meksyku najpierw, a później Centralna Ameryka. Nikaragua pierwszy. I tam w Nikaraguij e, był taki misjoner otec Cornelio, który był prowincjałem Ekwadoru. A jak zakończył to, win pojechał w tej czas w Nicaragua, i była wina 10 lat, 10 lat. I win pojechał do ludzi, jakie wcięli cikli wid I e, Так як, наприклад, тепер в Україні є війна, то багато людей до Польщі, до Румунії, десь там, де могли взяли діти, а там з однієї сторони є Пацифік, а з другої сторони Атлантик, два океани. І нема де втікати. І люди взяли діти і в гори втікли. Це католики, то багато дуже їх було. І отець Корнеліо був перший, який з ними почав жити там, в джунглі. І там він сам був. І коли я приїхав. prowincja mówi, nikt nie chce do niego, bo tam jest duże ważkie życie, tam nie ma elektryczności, tam nie ma drog, tylko na koniach traje. U nas 56 miejscowości było, że my tylko na koniach jeździliśmy do nich. I tak każdy drugi, każdy drugi tydzień my, w poniedziałek wyjeżdżali, spali na ławce w kaplicy. E, każdego dnia dwie, dwie służby i no i w sobotów powertał no było to takie dżungla i no, takie ciężkie życie fizyczne, ale to, że Bóg mi dał no, bo i nawet tam przyszła taka silna kryza że po 2-3 roki ja sam na końcu świtu i już nie na wytrzymywał ciowo i, i Przyszła kryza, że pierwszy fizyczno robić, pracować, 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 żeby nie dostać. Później nie pomagało, bo miałem spadek po nocach. I zaczął pytać. Dobry, rumek tam jest. A tak leżeńko troszkę się robiło. Ale po jakiegoś czasu baczył w naciw, że flaszki stoją. I mówię, o tu dia diawol na mnie postawił po Nie może, bo alkoholik, nie no to może z prowincjanta pogоворić. I w każdym razie ja Bóg przyszedł w tej czas. Boże, patrz. I ja miał taką konferencję pro adoracji, jaką ja od jednego biskupa w Polsce, kiedy do, duże dotrupnęło mojego serca. I ja im miał na płytku taką tam, żeby słuchać sobie konferencję I wtedy ja zrozumiał, że że zrobił sobie kapliczkę sam, bo tam nie było i pociął bresiadę dary, stawiał i tak na meter i miesiąc czasem cały nic siedział z Gospodą. Nie znamy, co to przeskażać. się że już nie wytrzymają. I, i, I tak tam ja odkrył to, co Bóg mi dał na całe moje życie. Ja że adoracja przez świętych darzy wcale, próbowania z Jezusem, co przez je, krzyżu najbliższy, jaku ja przeżył jako misjoner, Bóg najbliższy do mnie przyszedł, i ja odkrył to, że so, ani w seminarii nikolij mnie nie, nie i odkrył to, że so, ja pizniejsze studiował, to Bóg mi dał doświadczenie taki ciogo, troszkę tak, zrozumieć, też pro co one tam czy, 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 czy. I Otec Cornelio był pierwszym moim nastojatelem jako, jako misjonera i z ja nauczyłem się jak w seminarium. I całe moje życie duszpasterskie i misjonerskie winie dla mnie takim przekładem, że sława Bogu, że ja tam pojechał do tej dżungli. Tam. Drugie miejsce. Można jeszcze? Drugie miejsce. Przyjeżdżał prowincjal mówi mówił, Jose, duży, wielki skandal jest naszego brata, swojego brata oskarżyli o molestowanie seksualne. I wrzeje cała Nicaragua, informacje, telewizja i nikt nie chce iść tam. Pidesz? Ja wiem, no to dobra. No i przyjechał tam na tę i pociął buty na stojatelem. To żurnalisty i kamery tak stojali w kościole. Tożne słowo szło, jakie ja rozkazał. I późniejsza po chodzić tam. Nicaragua duże, bo mają ważki czas tam peryslatowania. W cały czas jeszcze tak spokojniejszy, ale że biznes dosyć chodniejszy dnia tam jego oskarżyli, bo w duże harno pracował. Dynamiczny był i zasilny był dla partii. I no i tak wszystko było przygotowane, żeby y, cerkwu. I to było drugie moje takie na drodze, kiedy Bóg przyszedł i dopomógł przez pił roku parafia pił, broniło, zachęcało świadczennika, pił, atakowało parafię. I tak pił roku taki skandal, że trzeba było dać e, swoją e, do telewizji, do cudu, do no za coś, co ja nie zrobił, prawda, a, a i odpluli na nas, co tak ważne ale Gospodz przyszedł drugi raz tak samo i to i to pomógł tak, że ta parafia najkraszszy taki, duży doswit był, pasterski dużo dobrych ludzi tam, ja ja był tam szczęśliwy, duże szczęśliwy chodził studiować zawsze od początku, prosił studia raz, drugi, nie, nie ma nikogo na twoje miejsce i miał taką brodź, bo wszyscy inni mogą studiować, tylko ja nie mogę dlaczego ja nie mogę, a wsi idą, a ja nie mogę, no i w końcu w Dali, pojechał do Rymu na studia. Pojechał do Rymu na studia. Zrobił licencjaturę z e, duchowości na Gregorianie. Powernął się e, na do Panamen dali, bo to jest odna prowincja. No i plany były takie, mój, że moja droga, budu teraz budę mu tam w duchowości, bo rekolekcje robił, robił. I był jeden jepiskop, jaki pisał do naszego prowincjala, że całe zgromadzenie e, e, wyjechało z jego diecezji i nie ma jest i win, że prosił 6 zgromadzeń, neokatechumena, decyzjalnych ksiądzów tam daje. I nikt nie chce przyjechać do Pomochty. Może wy werbisty, bo jak wy już wy misjonery to nie znają, gdzie I ja miał plany tam związane z studiami, że tam Buduro robił, tam uroki, sześć nie. Ale, ale e, e, piszą ja do prowincji, mówię, no jak tam ksiądza nie ma, to ja pojdę od tego biskupa, nigdy go nie zobaczył, ani nie znał, gdzie daleko gdzieś tam. No dobra, to ja i ani Ciebie nie posyłają, ani nie zabraniają Tobie jechać. Twoja rozwiązania, Twoje. No, no to na drugi dzień podzwonili: yeah. je. jest. wziął rukzak i biskup gdzieś tam w maszyną, biskup taki rukzak dali do innej maszyny i później się wyjechał z nim. Moja parafia, miała, to był archipelag. 51 ostrowi, na morzu pociął robić. Nikolaj nie zobaczył Bóra, 25 lat pierwszy raz zobaczył morze teraz. E, e, I to tak samo. I tam Bóg dał mi bardzo e, darów. Piznisze. E, to, że czasem zwierzętniki mają takie mriu, mają takie, żeby takie tam gdzieś tam w tych hierarchiach budy, tam coś. A, a tam mi tak oddał takie, na przykład biskup mi zrobił wikarią generalnym diecezji ja był e, kiedy przez roków, lat albo e, nastojatelem katedry e, i dużo współpracował z biskupem, kiedy on wyjeżdżał to ja jego obowiązki, a kiedy він mnie, to ja za nią jechał. I, i tak duże, takoż e, tam Bóg bardzo dał e, takich. No i późniejszy ja na doktora chodził. No i ale nie stało się ja tak, że zrazu, tylko robił remont i upał. I złamał dwie ruki i chrebet. E, nie ich potrzebna była operacja. I przez ten wypadek Bóg mi dał duże, większe blachodatej, ja później się pobaczył, że jakby Jego nie było, to by bahator e, i nie piszło I pierwsza sprawa to Kolej silny człowiek, tak, wse tam, ja tutaj budu robił, to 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 nie możesz zjadł łyżki, żeby zjeść. Kole przychodzi bab, babusia i mówi ocze pokupajem tebe. I, i kolej nie możesz, a ktoś tebe kupaje, ktoś tebe, ktoś tebe wdziach, bo sam nie umijesz, nie możesz. Leżysz i, i nie majesz, i wtedy cej doswit chresta strażdania, ale tak już że Chrystus taki był, a teraz moja droga, zanim trafię na tę e, i nie jest łatwo i e, później malenku rehabilitacja i i, i, i tak e, tu mają metalowe, metalowe takie tam zakręcone te no i sława Bogu może chodzić i no i był taki czas, kiedy trzeba było na rehabilitację, i zrobił doktora w Rymie, na Gregorianie z duchowości i także miał takie plany, że obudów robił no tam center duchowości będziemy robili i covid wsę nam pomieszał, że cały ten, ten, ten projekt nie nie. No i trzeba potrzebna mi była rehabilitacja i ja lekarze rozkazali, żeby ja do Polski powrócił się, bo tutaj operacja była w Polsce. Na rehabilitację I zaczęła się wina w Ukrainie, jak ja przyjechał. I mój drugi, jak i swiażdżennik dieci w Peremyślu mówi tak. José, Jezus Chrystus stoi na kordonie. Ja nie mogę niczego innego robić, jak zajmować się Nim. A on był profesorem w seminarii, wicerektorem w seminarii w seminarii, i dyrektorem duszpasterstwa w na archidiecezji w Peremyslu. Poprosił episkopa, żeby go zwilnił, bo Chrystus, tysiące ludzi na kordonie z małymi dziećmi, dopomogą Jose. A ja już dumał, że tu, tu będą kolekcje doktor do Gregoriany przyjechał, będzie tam jakiś albo dom, albo jakiś i ja mówię, Marek, no to ja, ale ja je e, monach, te diecezjalne, to my tak sam sobie nie może jechać. I ja u werbistów, jak przyjechał na rehabilitację z Panamy, pisla 20 roków w Latyńsku Ameryce, tylko jeden dzień był u werbistów, <głos》>, bo prowincja rozkażał, no je ja, trzeba to pomóc ty. to jak ty chcesz, to dobra, haj, arczi tam coś napisze, jakieś pismo i ty. I ja przyjechał tak m, tut, pracował z ukraińcami, i O, spodek, kiedy my baczyli tebe, kiedy my baczyli tebe, no, dzieci, matki, stare ludzie. I czy, ja pił roku e, żył z ukraińcami. I e, my stworzyli 12 centów tak szwedenko. przyjęli dwa tysiące ludzi i znaleźli dla dwa tysiące ludzi miejsce w Europie bezpieczne spokojne, że one po 2-3 miesiące u nas my też tam, żeby one mogły żinki z dziećmi i stare ludzie tak. I po pół roku po w Ukrainie świastzeńnik nasz tragiczno misjoner. I prowincja szukał przez 3 miesiące na jego miejsce i nie mógł znaleźć, bo wina e, i na takie pismo do wszystkich werbistów w Polsce, że nie, nikogo nie chce tam posyłać, ale, ale jakby sam ktoś, wolonter potrzebny. Ludzie trzy miesiące nie mają za tam, że potrzebno ci parafi No i tak mi wzięło za serce, że ja cały nic przed przyswiatymi darami prosydał, gospody, co mają robić? A wyczuwał, że trzeba jechać. No i podzwonił na drugi den do prowincjała. Dobra, to ja pojedę. E, no i teraz to, co wczoraj otec na konferencji rozkazał nunciu, podczas kazania, ono wszystko ma e, związek z, z moim życiem. E, ja bardzo tu niczego, ani konferencji, bo nie umiem ukraińskiego jeszcze, ani nie jestem profesorem. Ja kociacharom teraz je, e, koszu trawu, Бетонярку маю, що там треба, то роблю е, ремонти, метал варю там, що треба зробити, і ж, переживаю самотність, бо я є сам. Люди е, прийдуть на свою. Я кожного дня одну годину адорації, молюся, і люди приходять на адорацію. І це є центр мого життя. І, і так наслухаю музики, таки живу в тиші. Sam pracuję, bo nie ma człowieków, bo ich nie ma. Sam jest sam. I nie mam domu takiego, gdzieś tylko w kościele. To jest wielki dar, cud, że ja mam to razem z Gospodą w kościele. To jest ja, ja, wielki dar, że ja jest ja znakom, bo ten chram jest otwarty. Mają jeszcze inne parafie, tam 12 babuś przychodzi. A ich świadectwo i ich wira jest dużo silniejsza od mojej. Mi czasem ważko tam na ciu adorację. Z pierwszym... A, a pani Antonina dwie godziny każdego dnia idzie na adorację. Jak ja i patrzę, to ja mówię, nie, to ja, ja tu. Ja tutaj mam być z tymi ludźmi. buty z nimi, to jest... I modlić się ja razem z nimi. Prosić Boga o Boże. Proszę Ty Boga, żeby dopomógł. To jest moja misja teraz. u droga, jak... I Bóg, di... Bóg di dał mi ws... duże... duże wierujących ludzi, dobrych ludzi, tutaj na Ukrainie. Co będzie dalej, nie znam. Doruczył Gospodu swoją drogę i win... Jak? Zapamiętaj to sobie. Win zawsze patrzy, co ty zrobisz, jak ty pidesz w temno, nie będziesz rachował swoich Про сво про себе, то він дасть тобі зав. Язок. І це я свідком цілує. Дякую вам. І WTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.